Poniedziałek, trzydziestego sierpnia, Zanzibar. Zaczynamy raport Shangrila. Dziś kończymy naszą tanzańską przygodę. E, za chwilę zbieramy się na lotnisko i wracamy do Polski, ale na szczęście, tak jak Wam wspominałem, do Tanzanii wracamy w październiku i serdecznie Was zapraszam do zapisania się na e, nasze kolejne safari. W październiku wracamy również z cyklem wyjazdów dla aktywnych. E, Teneryfa od szesnastego października. Tydzień pełen atrakcji, kajaki, kanioning, rowery górskie, yoga, surfing, trekkingi. Wszystko to na jednym wyjeździe codziennie, coś innego, każdy znajdzie coś dla siebie. No i super e, grupa młodych ludzi. Na koniec października mamy również ciekawą e, górską propozycję, Teneryfa trekkingowo, czyli codziennie inny e, górski szlak. Jeśli lubicie góry, jeśli lubicie e, aktywnie spędzić czas, to zapraszam na stronę. Od szesnastego października Teneryfa aktywnie, a od dwudziestego trzeciego października Teneryfa górsko. A ja mam nadzieję do zobaczenia za tydzień. Na razie, cześć!